Cześć, witajcie. W tym filmie chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób ja przygotowuję się na strzelnicę z zamiarem jechania z długim, długim wersją czarnoprochowca, czyli karabinem, w tym przypadku to, co widzicie, jest Kentucky w rozmiarze czterdzieści cztery Andersa z gwintem jeden na sześćdziesiąt sześć cala. Kentucky leży tutaj jako, jakby powiedzieć, na razie ozdoba, bo nie, nie o nim bezpośrednio będzie film, aczkolwiek on będzie odgrywał tą, miałem powiedzieć, główną rolę później na strzelnicy. Mianowicie chodzi o przygotowanie flejtuchów, kul i to jest, ja jeszcze przygotowuję przybitki filcowe. Do całego zestawu tutaj jeszcze będzie nam potrzebny smar oraz kapiszony. I za chwilkę przygotuję taki sobie zestawik, którym pojadę na strzelnicę. Powiem dlaczego, dlaczego tak go przygotowuję, dlaczego tutaj mamy przybitkę filcową, flejtuchy, dlaczego też mamy od razu już tutaj smar i jak to wszystko preparuję. Ale zanim to zacznę, musimy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, ze stołu musi zniknąć Kentucky, bo troszeczkę miejsca zajmuje, mimo że jest ładny, ale no jak mówiłem, nie o nim. I rozgrzać smar. <clears throat> Musi być płynny, także widzimy się za chwilkę. Ok, smar mamy już rozgrzany, także przystępujemy do pracy i w pierwszej kolejności zajmiemy się przygotowaniem flejtuchów. Ja będę je przygotowywał i w międzyczasie też mówił, dlaczego tak, tak żeby nie zabierać Wam czasu, lecimy z flejtuchami. Jedna tylko rzecz, bardzo przydatne narzędzie to jest pęceta. I bierzemy sobie nasze flejtuchy. E, teraz tak, dlaczego tak to przygotowuję? Robię to w ten sposób, że wrzucam do rozgrzanego oleju takiego flejtucha, odkładam na tekturkę i tak po prostu przygotowuję e, tak z dwadzieścia pięć sztuk. E, dlaczego w ten sposób? Już mówię. E, gdy zaczynałem całą przygodę z czarnoprochowcami, moim właśnie pierwszą sztuką broni było Kentucky. Cieszyłem się jak nie wiem, ale nic nie wiedziałem. Było to już ładnych parę lat temu. Grupy czarnoprochowe na Facebooku to dopiero, jakby powiedzieć, no były, ale ja jakoś tak facebookowy nie za bardzo byłem. I zacząłem szukać informacji W jaki sposób przygotowywać się do korzystania, do strzelania z takiej broni. Pytałem się kolegów bardziej doświadczonych, jak to, jak to robić. No zdecydowane, zdecydowana ilość informacji w internecie była zdominowana, zresztą nadal to jest, przez posiadaczy Remingtona i bardzo dużo informacji a propos jak załadować patrony i inne rzeczy takie to były zdominowane informacjami do Remingtona, do, do długich egzemplarzy czarnoprochowców, jak na przykład zwłaszcza Kentucky. No to było to niszowe, tak? No, how, how, how can, dobrze nie wymawiam, albo źle wymawiam, nieważne, wiadomo o kogo, o kogo chodzi. Nie jestem jakimś tam lingwistą, żeby... No to jeszcze był w miarę popularny, więc można było jakieś informacje dorwać, natomiast do Kentucky'ego nie. Przeglądając różne strony, oglądając filmy na YouTubie, no wiedziałem, że po prostu Kentucky jest przystosowany do strzelania kulą, nie pociskiem z racji gwintu, więc jak kula, no to musi być flejtuch. I flejtuch musi być w jakiś sposób smarowany. I pierwsze moje, jakby powiedzieć, przygody na strzelnicy były, odbywały się w ten sposób, że brałem takiego suchego flejtucha. O. Brałem pudełko ze smarem. Ciach. Smarowałem obficie na lufę. I całe, cała reszta czynności wbija, tam, e, wiadomo, wcześniej wbi-, wsypanie prochu i później załadowanie kuli. I co? No strzelać strzelało. No spoko, ja się cieszyłem, ale była zastanawiająca jedna rzecz. Mianowicie po około już pięciu, nawet i dziesięciu strzałach czułem wyraźną trudność w załadowaniu broni. Ta kula jakby się przycierała. Mówię, no co jest? Flejtuch jest nasmarowany. Mówię, no nie powinno to tak być. <clears throat> Kiedyś właśnie będąc na strzelnicy wziąłem, ee, wziąłem wycior, zamontowałem wycior mosiężny. Na sucho przejechałem lufę i wypadł taki, tak wysypałem z lufy taki kopczyk, tak, no ja wiem, z centymetr wysokości. Takiego nagaru, nie? Ja mówię, ja cię kręcę, ale tam się musi dziać. No wiadomo, że całą trudność, jakby powiedzieć, w ładowaniu tej broni powodował, powodował nagar, który zostawał w lufie. Ja mówię, kurczę, no przecież ten flejtuch teoretycznie przy strzale on powinien tą lufę czyścić. No widać, czyścił niewystarczająco. W międzyczasie znalazłem informację, gdzieś chyba na jakimś sklepie, co kupowałem flejtuchy, że flejtuchy nadają się do smarowania i namaczania. I to mnie podsunęło pod pewną, e, pewną rzecz, którą właśnie widzicie, czyli namaczanie. Czyli pertnamencie, pertnamentnie zacząłem namaczać e, te flejtuchy.
Żeby one po prostu no, były tak nasączone, żeby myślałem, że wtedy już ten problem tego przycierania się zniknie. Powiem Wam, że było lepiej, ale nie znikło. Dochodziło do takich sytuacji, że podczas wbijania e, kuli flejtuch potrafił się wywinąć na, do góry, w sensie wywinąć się na drugą stronę i ja po prostu wyciągnąłem flejtucha, mimo że kula została załadowana. Dziwne, aż nie, ludzie, po prostu jak to pokazałem <laughs> osobom, które były ze mną obok na osi, to mówi, niemożliwe, że coś takiego się wydarzyło, a jednak. Eee... I zacząłem te flejtuchy smarować. Fajnie. Ale problem nie zniknął nadal. Okej, pewnie duży tutaj swoje pięć groszy ee, dał proch. I nie twierdzę, że nie. Prawdopodobnie tak. Ja używam akurat złotego stoku e, do tego. E, I powiem Wam, że oglądając, przeglądając sobie filmy, e, natrafiłem na film e, chłopaków z Saguaro Arms. Pozdrawiam serdecznie. To był odcinek o takich długich, tych długich egzemplarzach broni. To chyba się nazywa Long Rifle. Nie jestem anglistą, także za wymowę ponownie przepraszam. Wiadomo, o co chodzi. I tam Mike, o ile dobrze pamiętam, wspomniał coś takiego. Właśnie wspomniał o Kentucky, że on jeszcze używa przybitek filcowych nasmarowanych po obwodzie. Logo zasłaniacie? Nie, nie wolno. Nasmarowanych po obwodzie smarem. I to mnie mówię, o, ciekawy patent, trzeba przetestować. <laughs> Ja nie jestem taki e, wytrwały w smarowaniu tego, więc jakby powiedzieć, mój sposób to jest, wygląda tak, że łapię ponownie w pęsetę e, ten koreczek filcowy, tą przybitkę, do połowy ciach, namaczam. E, no, nie mam może całej połowy, ale spokojnie. Zostawiamy tutaj do odcieknięcia, do zastygnięcia. On sobie podciągnie kapilarnie, więc nie jest, chodzi o to, żeby jedna strona była, została sucha. I dlaczego, to już Wam mówię. To będzie chodziło o sposobie ładowania, do którego jeszcze, jeszcze dojdę. Wiecie co, mam dwa rodzaje przybitek. Są takie fajne, takie twarde, takie koszerne, z dziurką w środku. Nie wiem, po co ta dziurka, ale pewnie ma jakiś proces technologiczny. I gdzieś kupione Na Allegro czy O L X-ie takie, takie miękkie. One też dają radę, też spełniają swoją funkcję, za chwilę do tej funkcji dojdę, aczkolwiek są gorsze trochę tutaj w przygotowywaniu tych, no, mojego całego zestawu. Dobra, co się dzieje? I co dalej? Zacząłem sobie przygotowywać tak te przybitki filcowe w taki sposób właśnie jak widzicie, że do połowy namaczając. A sposób ładowania jest następujący, że przychodzi proch, przychodzi ta przybitka filcowa suchą stroną do prochu. Okay. No i wiadomo, że taki nasmarowany flejtuch i kula. I co się okazało? Tak zacząłem strzelać. I tak dziesiąty, dwunasty, trzynasty, czternasty, tak jak jadę na strzelnicę, to tak maksymalnie dwadzieścia, dwadzieścia pięć strzałów oddaję. Wiadomo, sprawa to tak z dwie godzinki, z kimś się porozmawia, to się jakąś kawkę wypije, to się z kolegą zamienisz. On sobie strzeli z twojego, trzeba mu wytłumaczyć e, z swojej sztuki broni, ty strzeli z jego i tak, tak mimo płynie czas. Wiadomo sprawa, że to jest w sumie najważniejsza sprawa na strzelnicy, żeby sobie miło spędzić czas. I się okazuje, że nie ma jakiejś takiej... Jest diametralna różnica, przynajmniej jak zacząłem stosować te przybitki filcowe w stosunku do yy, samych flejtuchów. Yy, ta broń daje się załadować yy, płynnie, nawet po dziesiątym strzale. Czuć oczywiście, to z siłą rzeczy, ten nagar tam jest, ale jednak yy, to wszystko jest, to wszystko jest w tej lufie ściśnięte, więc wpychając ten filc raz, że on po tym gwincie go czyści w jedną stronę, a później proch wysuwa, wy, wywalając tą, tą przybitkę filcową, czyści to w drugą stronę, dodatkowo jeszcze smarując, no poprawia te, poprawia ten, o, zaczął mi smar zas, troszeczkę zastygać, no ale dobra, okej, no to weźmy jeszcze ten ostatni i lećmy dalej. I ja mówię, kurczę, to jest to. I właśnie z tym chciałem wam się po, podzielić, tym bardziej, że jakiś czas temu chyba gdzieś na jakiejś grupie czarnoprochowej pojawił się wątek, a jak sobie tutaj się w sumie przygotować do, do załadowania karabinu. E, ja podzieliłem się tą moją, tutaj tym moim sposobem, nie jest to żadna wiedza tajemna, zdobyta właśnie według mojego doświadczenia, na moim doświadczeniu i podejrzewam, że są inne sposoby. Ja nie twierdzę, że to jest jedyny prawdziwy. To jest mój i żeby to też była jasność.
Eee, wiadomo, że co każdy strzelec ma swój patent, podejście. Eee, są, zresztą też spotkałem takich strzelców, serdecznie pozdrawiam, którzy na przykład co strzał czyszczą. Eee, no to są prawie strzelcy wyborowi. Eee, może ja kiedyś też dojdę do tego etapu. Na razie czerpię sobie z tego strzelania przyjemność. Więc pewnie i są lepsze sposoby. Ten jest mój. Także spoko. Ok, i teraz pojawił się też mały problem. Jak to przetransportować na, na strzelnicę? I początkowo używałem takich pojemniczków po, po, po smarach. Te flejtuszki tam odkładałem, gdzieś jakieś pudełka po zapałkach. No, to zdawało egzamin. Yy, spoko. Ale no z racji tego, że po pierwsze mam do takiej technologii dostęp, a po drugie umiem coś takiego zrobić, to zaprojektowałem sobie i wykonałem na drukarce takie pudełeczko. To jest teraz, e, widzicie, pierwszy <laughs> organizer, pudełko e, zrobione made in Spec Buda, które powstało i wydrukowało, wydrukowałem jeszcze przed tym, jak wpadłem na pomysł zrobieniem z tego jakiegoś kanału na YouTube. E, tak to wygląda. No i teraz co tutaj mamy? Nie chcę kłaść na te przybitki, a szukałem czegoś żeby do pokazywania. Mamy miejsce na kulę. Mamy taką przestrzeń na kapiszony. Mamy tutaj takie miejsce na nasze flejtuchy i takie e, otworki na e, przybitki filcowe. To pudełko, proszę nie zwracać na to uwagi, jest brudne, upaskudzone. No, one było ze mną na strzelnicy wielokrotnie. Eee, także wybaczcie proszę, jest, to jest jeszcze stary design e, tych, tych pudełek. Czerwony, kiedyś miałem fazę, że czerwony mi się bardzo podobało. No takie później już, no wiadomo, <laughs> zbyt oczojebne jak tak z perspektywy czasu, no ale no tak było wtedy, no tak, taką miałem fazę. Zbudowałem sobie takie pudełeczko. No i co? No i teraz trzeba, jakby powiedzieć, to uzbroić. O, tak, żebyście widzieli. Nadal przydatne będzie nasza pęsetka. Bierzemy flejtu, flejtucha, ciach. Ten flejtuch już yy, po pewnym czasie on się tak fajnie yy, robi, taki sztywny, yy, zaschnięty, więc, więc można go łatwo włożyć tutaj w tą szczelinę.
Też jak już jest troszeczkę, oj, się tam do tych ząbków przy... zaczepiło. Mm, nadmiar smaru też zostaje na tej tekturze, więc on tak, ta tekturka troszeczkę też wpija ten smar. W moim odczuciu jest to akurat plus. Te flejtuszki są tak między Bogiem a prawdą troszeczkę za mało średnicy, no jak na Kentucky. Ale to tak jak mówiłem, to nie jest poradnik, jakie rzeczy stosować do Kentucky, tylko jakby powiedzieć, jak te rzeczy przygotować. Bo wiadomo, jest średnica, jest grubość tych flejtuchów, to jest indywidualna sprawa każdego z strzelców. I tak sobie tutaj to przygotowujemy. Chodźcie tu. No może jeszcze wspomożemy się drugą rączką. Praca jest przyjemna, w miarę czysta. Troszkę wiadomo, że przy tym hobby, jak ktoś nie lubi się brudzić, to niech nie się nie bawi. Zawsze. Jeszcze się zdążymy upaskudzić na szczelnicy. Pozdrawiam dymiarzy i brudasów swoją drogą. Dobra. Jeśli chodzi o przybitkę filcową, to warto <clears throat> poczekać, aż ten smar zaschnie. On się zrobi tutaj taki fajny czopeczek. Mm, dlatego, że jak go świeżo włożymy do pudełeczka, to później ciężko się go wyjmuje. On tam się przyklei. Ciekawe, czy... Ja tak w sumie nie liczyłem tych flejtuchów. Jestem ciekaw, czy przygotowałem. <laughs> Nie, trochę za dużo zrobiłem. On chyba o dwa, tak z tego co widzę, to o dwa za dużo. Nie szkodzi. Tak. No dobrze. No i nasze przybitki filcowe też.
Ich znowu przygotowałem troszeczkę za mało. Nie szkodzi. Przykleił się. Tak jak mówię, te takie <clears throat> te, te filce takie miękkie, no one, one też spokojnie dają radę, sprawdzają się oczywiście dobrze, są, są tańsze od tych takich twardych, ale tak jakoś ja mam wrażenie, że za chwilę je rozerwę na pół, odciskając, znaczy odrywając. Okej, no to filców troszeczkę mam mniej. Nie szkodzi, ja sobie to później dorobię, to nie o to chodzi. Eee, żeby to teraz dorabiać na siłę. To chodzi o samą ideę. Eee, I też chciałem pokazać właśnie, jak to finalnie takie pudełko wygląda. Bierzemy sobie kulę. Ciach. No okej. Jest to z lekkim luzem. Ostatnia rzecz, jaka została, to odsypanie kapiszonów. Oczywiście można zabrać to w pudełku. Nie stanowi to problemu, no bo można po prostu też je tutaj sobie odsypać troszkę. Ok. No i załóżmy, że jakbyśmy mieli przybitki do końca, no to taki, jakby powiedzieć, <clears throat> organizer mamy gotowy. Czy możemy jechać na średnicę? No jeszcze nie. Ok. Mamy to zamknięte. Tu jeszcze troszeczkę... A, tutaj nie mam śrub śrubki. O, wypadła mi gdzieś. No, to się wytnie. Eee, jak otworzymy, wszystko ok. Tu jest lekkim takim, na te yy, przybitki działa lekki taki ścisk, żeby to nam nie biegało. Ciach. Widzicie, o, teoretycznie powinno być to w ten sposób zamknięte. E, tak jak mówię, to jest stary design, nowe. No to jako przybi-, taką, jakby powiedzieć, ciekawostkę.
To jest pudełeczko do patronów już jako e, z logiem. No, można <laughs> powiedzieć, że to logo, logo to jest bardziej tutaj, a spoko. Na patrony czterdzieści cztery. I to jest tak, że jeszcze dodatkowo jest, wkład jest, jakby powiedzieć, już nie jest integralną częścią jak w tym pudełku, tylko jest osobny, no i dodatkowo do, e, dodaję taki o-ring, e, który działa jak troszeczkę, e, no jako takie dodatkowe uszczelnienie, ale też e, przez to, że on jest troszeczkę szczęśliwy, no to działa trochę na ten zaczask. Może, może sobie tu tak z ciekawości <clears throat> kiedyś przyprojektuję i wybuduję, no tym bardziej, że to już jest wysłużone. <laughs> Tym bardziej, że gdzieś mi się tam śrubka jeszcze um, upaskudziła. Eee, upaskudziła, przepraszam, co ja mówię, zgubiła. Eee, ok, no i teraz jeszcze co? Proch. Fioleczki z prochem. No i ja generalnie tutaj sypię do takiej e, e, fiolki, jeżeli chodzi o Kentucky, to trzy miarki e, łuski od dziewiątki. Jejku, teraz naprawdę nie pamiętam, ile to jest grainów. Nie wiem, chyba jest osiemnaście na łuskę, więc... E, ale to też, no to jest, to jest jakby powiedzieć e, mój, moje jakby, mm, moje tutaj. Mm, e, czasami sypię troszeczkę więcej, czasami troszeczkę mniej. Robię sobie też takie grupy kontrolne, że powiedzmy e, co, co ileś grainów sobie stopniuję i później co dziesięć strzałów patrzę, jak to mi się je na, na tarczy. E, więc no tutaj jest kwestia, wiadoma sprawa, każdy strzelec musi do tego dojść, to jest też indywidualne podejście <clears throat> do broni, więc nie ma takiego, nie ma złotej recepty, jak Kentucky to tyle, zresztą to wytrawni, wytrawni strzelcy też wam to powiedzą. Ale jeżeli ktoś zaczyna zabawę z długą bronią czarnoprochową, no to nie ma czego, nie, nie ma takiej jednej receptury, do czego trzeba, do tego trzeba dojść godzinami i <laughs> setkami wystrzelonymi um, kul z broni. To jest, jakby powiedzieć, pierwsza część filmu. Mam nadzieję, że pomocna. Jeśli nie, trudno. A jeśli ktoś, komuś pomogłem, to zostawcie może komentarz, łapkę w górę. I drugi, druga część filmu to będziemy się widzieć na strzelnicy i będę strzelał sobie z Kentucky. Zastanawiam się jeszcze nad formą nagrania tego. Raczej będzie zbyt nudne, żeby dwie godziny byście oglądali faceta, co, co, co strzela. Zastanawiam się jeszcze nad formą nagrania tego filmu. Prawdopodobnie będzie timelapse, na którym no, będę sobie po prostu, będzie stało z bo-, kamera ustawiona z boku, a ja będę ja sobie po prostu tam strzelał do tarczy.
Ewentualnie na telefonie zrobię jakąś przybitkę i co pięć powiedzmy strzałów i opowiadał tak, no wiadomo, że ciężko to zmierzyć, to będzie bardziej subiektywnie, będziecie niestety musieli mi uwierzyć na słowo, no ale jestem szczerym chłopakiem, więc mam nadzieję, że e, uwierzycie. E, a jeśli nie, spróbujcie sami. Zapraszam do dymienia. Trzymajcie się, cześć!